Witam Państwa serdecznie. Kolejny odcinek i dzisiaj powiemy o rozkładzie resztek pożniwnych. Zapraszam do odcinka. Ze mną po raz kolejny dzisiaj Mariusz Seweryn, a także srebrne opakowanie, kolejny produkt mikrobiologiczny Synergia Split. Mariuszu, coś więcej o Synergii Split.
Moi drodzy, przede wszystkim zacznijmy od tego, że to, co trzymam w ręku, resztki pożniwne, to jest nawóz. Z jednej strony jest to, moi drodzy, nawóz, który tak naprawdę wraca nam do kompleksu. Mamy tutaj w tej słomie, chociażby zbożowej, jesteśmy tutaj na e, plantacji po pszenicy. Mamy tutaj mnóstwo azotu, fosforu, potasu, makro i mikro, wszelakich mikroelementów zawarte.
No dokładnie, nawozimy tak przedsiewnie, nawozimy yy, wiosną, wczesną wiosną, nawozimy azotem. Poza tym, że to wszystko idzie do budującego się kłosa, te wszystkie składniki pokarmowe, to również tutaj zostaje nam w słomie.
I teraz, moi drodzy, kwestia jest następująca. Bardzo dużym problemem w tym momencie jest to, że mamy niedobory opadów w trakcie sezonu wegetacyjnego i ta słoma niestety rozkłada nam się bardzo wolno.
Dodatkowo idziemy w kierunku uprawek uproszczonych, czyli mamy tą słomę na wierzchu, którą po prostu musimy odpowiednio rozłożyć.
Tak. Dokładnie. I kwestia jest następująca. Jak odzyskać ten nawóz z tych resztek, z tej słomy? Czy to rzepaczanej, czy zbożowej, czy kukurydzianej i każdej innej. I jak to zrobić sprawnie? Po to został stworzony produkt Synergia Split, żeby przyspieszyć rozkład resztek. I teraz tak, ten nawóz, który tu jest zawarty, w słomie zbożowej mówimy od około pięćdziesięciu, nawet sześćdziesięciu kilogramów azotu w każdym hektarze jest schowane. I teraz te pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilogramów my możemy mieć z powrotem już jesienią. Nie za rok. Dlatego powiedziałem w kontekście opadów, że ten rozkład jest bardzo powolny.
Nie ma mineralizacji, dokładnie.
Tak, ta mineralizacja przebiega, natomiast przebiega bardzo wolno. Wszystko jest uzależnione od temperatury i właśnie ilości opadów. Tak jak widzimy po tej e, wiośnie zeszłego, czy tego właściwie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tych opadów było bardzo mało, tak? Więc składniki zawarte w tej słomie, przysłowiowy ten azot, te pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilogramów, jest nam w standardowych warunkach dostępne dopiero za rok, można powiedzieć, po żniwach.
Tak.
Nie w tym sezonie, gdzie siejemy i e, za chwilę tutaj będzie e, następna uprawa posiana. Pod tą uprawę potrzebujemy już te składniki zawarte w tej słomie.
I co zrobić, żeby je odzyskać? Mariuszu, mamy Synergię Split, czyli śmiem twierdzić, że to właśnie ten produkt będzie nam wpływał na bardzo fajny rozkład resztek pożniwnych i udostępnianie tego azotu, fosforu i potasu, o którym powiedziałeś.
Tak, Synergia Split działa dość sprawnie. Jeśli zerkniecie na skład, możemy tu śmiało powiedzieć, siedem różnych mikroorganizmów. pięć to są grzyby, dwa to są bakterie. Te, ten skład powoduje nam bardzo szybki rozkład, zasiedla bardzo szybko martwe organy. To, co jest nieżywe, to, co jest tutaj, że tak powiem, suche. Mamy szybką kolonizację właśnie przez grzyby, przez bakterie, które nam rozkładają. Są takie badania, że w ciągu dziewięćdziesięciu dni nawet osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tej słomy jest rozłożona.
Zostaje rozłożony.
Tak? Gdybyśmy spojrzeli z perspektywy, to jest październik, tak? Tak naprawdę mamy już składniki pokarmowe.
Mamy już składniki pokarmowe.
E, z...
Mamy ten azot, którego brakuje nam często w styczniu, kiedy zaczyna robić się ciepło, a my nie mamy dostarczonego nawozu.
Tak. Tak. Natomiast tu też, żebyśmy jasną sprawę przenieśli i pokazali Państwu. Azotu, mówimy pięćdziesiąt sześćdziesiąt, nawet po rżysku rzepaczanym jest to nawet ponad siedemdziesiąt kilogramów na każdym hektarze. Fosforu od dwudziestu do nawet pięćdziesięciu kilogramów, potasu, tutaj uwaga, od stu nawet do trzystu kilogramów na każdym hektarze mamy zawarte w resztkach pożniwnych. Będziemy na pewno robić spotkanie i tego typu film o rozkładzie słomy kukurydzianej, więc tematu nie poruszamy, ale tam właśnie tych składników jest zawarte bardzo dużo.
Dużo, więc mamy większą masę.
Tak jest. Natomiast nie tylko składniki pokarmowe, część klientów robiąc bilans nawozowy w tym momencie i stosując naszego splita na rozkład resztek, uwzględnia w swoim bilansie, w składnikach, w, w potrzebach pokarmowych właśnie te zawartości, tak? Azotu, fosforu, potasu ze słomy.
Dobrze, Mariuszu, teraz jeszcze taka cenna informacja a propos tego produktu. Powiedz nam dawkowanie, ilość wody, przygotowanie cieczy roboczej.
Tutaj jest kwestia taka. E, mamy opakowanie pięciokilogramowe, to opakowanie starcza na około dziesięć hektarów. Tutaj standardowa dawka przy tegorocznej ilości masy pół kilograma jest w zupełności wystarczająca.
Czy mamy tylko pięciokilogramowe opakowania, czy są jeszcze inne?
Mamy szerokie spektrum opakowań, mamy hektarowe, mamy dwuhektarowe, mamy dziesięciohektarowe, więc tutaj do wyboru, do koloru sobie dobierzemy.
Synergia Split, e, ważna sprawa, rozpuszczamy ją w wodzie w osobnym naczyniu. Musimy przygotować wstępny roztwór, który następnie przelewamy do opryskiwacza, do rozwadniacza.
Czyli tutaj nieco inaczej niż w przypadku Nowobaktu, ponieważ stosujemy najpierw w osobnym pojemniku, mieszamy te preparaty, następnie do rozwadniacza i do cieczy roboczej.
Tak. Dokładnie. Przypominam, pół kilograma, nawet do kilograma na hektar, wszystko uzależnione od ilości masy, jaką mamy zamiar rozłożyć. Tutaj też, żebyśmy nie patrzyli przez pryzmat zbóż tylko i wyłącznie, bo z tym się kojarzy rozkład słomy, rozkład, rozkład właśnie po rżyskach. Pamiętajcie, rzepak, kukurydza, sady, truskawka, wszelkiej maści resztki, jakie mamy na polach, możemy rozkładać tym produktem.
Rozkładać. My przechodzimy do wykonania oprysku właśnie na tutaj rżysku po y, pszenicy ozimej. Tylko Mariuszu, jeszcze jedna kwestia. Przedstawialiśmy dysze, którymi powinniśmy pryskać Novobact R, czyli śmietkę. Tutaj w przypadku Splita jest podobnie. Najlepszym rozwiązaniem są te grube, czyli dysze R S M-owe i my takimi też wykonamy ten zabieg, ale również te najgrubsze w Państwa gospodarstwach, czy to czwórki, czy to piątki. To, co należy podkreślić, chciałbym tylko podsumować, złapać klamrą. Składniki pokarmowe ze słomy odzyskujemy, stosujemy pół kilograma na hektar, mieszamy to sobie we wiadereczku, wlewamy do rozwadniacza, jedziemy wykonać
dwieście do czterystu litrów na hektar.
wody.
Tak.
Przy warunkach, które mamy, tej wody będziemy stosować zaraz tutaj dwieście litrów na hektar.
A mogę jeszcze jedną rzecz dodać? Mamy tutaj przykład słomy. Z jakimi problemami, Krzysztof, szczególnie w uprawach, gdzie mamy duży udział zbóż, a w Polsce ponad sześćdziesiąt procent plantacji to jest, są właśnie zboża, z jakimi chorobami mamy problem?
Głównie fuzaria, które są z nami przez cały rok.
Tak, choroby podsuszkowe i wszelkiej maści fuzaryjne zgorzele oraz zgorzele, podstawy źdźbła.
Tak. Tak.
I teraz ważna kwestia. Żeby ograniczyć właśnie te choroby, zastosujcie Splita. Dlaczego? Zawiera między innymi w swoim składzie trichodermę, która działa właśnie ograniczająco na rozwój właśnie tego typu patogenów. E, działa odglebowo. I jeszcze jedna ważna sprawa. Pamiętajcie, że jak macie rozłożone resztki, to nie macie źródła infekcji.
Tak.
Więc dla nas jest to bardzo kluczowy produkt. Tam, gdzie szczególnie macie monokultury, gdzie się zdarzają bardzo często właśnie powtórzenia Tak jak mamy do czynienia ze zbożami.
Zboże po zbożu, tak jak tutaj na przykład.
Tak.
Tu będzie zboże po zbożu, więc tutaj mamy problem zarówno chorób, zarówno słomy, którą należałoby rozłożyć.
Dokładnie. I tu też będziemy, słuchajcie, mówić w przypadku kukurydzy i rozkładu o omacnicy, która notabene gdzie zimuje właśnie w pozostałościach, w tych resztkach, które zostawiamy na zimę i ona tam sobie elegancko, kolokwialnie mówiąc, śpi.
Śpi. Dokładnie.
Więc mamy kolejny element, który musisz dodać do tej swojej listy, czyli większa odporność na choroby.
Choroby. Dobrze, Mariuszu, myślę, że to na tyle, dość wyczerpująco, dość dużo informacji. Azot, choroby ograniczone, możemy działać i siać spokojnie zboże po zbożu.
Tak jest.
Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.